Mało czasu na jeziorku po długiej, długiej przerwie. Więc płynę szybciutko, za chwilę przetroluję w dwa miejsca okoniowe. Będzie jak będzie. Damy radę. Mam nadzieję, że okoń się ruszył i będzie. W sumie to pierwszy jesienny wypad, więc na jeziorku, więc po mazurskich przygodach czas na powrót na domową wodę. Zobaczymy, co będzie. No dobra. Zobaczmy, co my tam mamy założonego jeszcze z Mazur. Niech to idzie grzecznie, a my sobie rozłożymy jeszcze drugą wędkę. Mam nadzieję, że tutaj jak coś uderzy, to będę czuł mimo wszystko. Trzeba się będzie nauczyć łowić na głębokiej wodzie tych okoni. No. I o, coś delikatnie pukło, ale co to? Tak, żebym ja cię, żebyś ty nie wziął, tylko ja bym cię musiał za dupę chwycić na człowieku. Już taki bez walki, prosto pod, pod tą, pod płetwę. Już się nie liczysz, no. Najechany zamiast w pysku, co do góry. Muszą do góry ogonem stać, no, jak nie chcą mi brać. Jeszcze człowiek rymuje bez sensu. Czyli wiem, że są, tylko nie chcą brać, stoją ogonem do góry. Prosto pod ogon, no, kto by pomyślał. W tych miejscach okoniowych nie ma drobnicy. Drobnica jest na siedmiu ośmiu metrach. Coś... Trzeba mieć czas teraz, żeby je znaleźć i żeby je połowić. To tak te dwie godziny to, to tak nie daję, nie dam rady chyba ich i namierzyć, i połowić. Problem polega na tym, że jak nie widzę drobnicy, to nie mam przekonania do miejscówki. Jakby te rzuty są... Nie jestem przekonany do tego, że one tu mają szansę przyjść, że muszę ich poszukać. A gdzie szukać nie wiem, dawno mnie nie było.
Głęboka woda na pewno. Zastanawiam się, czy tamtej zatoki nie zobaczyć jeszcze. Tu chwilę porzucam i przetroluję może, o, przetroluję za szczupakiem i zobaczę. Trochę trollingu w poszukiwaniu też jakichś zapisów, drobnicy czegoś. Tutaj pokazuję jakieś pofałdowane dno, ładny, tam jest jeszcze spadek. O, jaki ładny zapis. Mógłby się jakiś atak podwodny nagrać. Trolując tam tu trochę tej drobnicy było, więc nie wiem, czy kamera cokolwiek nagra podwodna. Wydaje się ta przejrzystość wody, wody dużo, dużo lepsza niż latem, niż ostatnio. No jak nie ma tego brania, to jest tak ciężko uwierzyć w miejscówkę, przynętę. No, wydaje ci się, że wszystko robisz źle. Nie ma brania, to nie ma potwierdzenia. No, nie ma potwierdzenia tego, że dobrze kombinujesz. A to strasznie zniechęca, zwłaszcza jak się ma mało czasu. To jest trudne. Ale to też nie jest tak, że echosonda mi pokazuje, że jest pustynia. Nie. Echosonda pokazuje, że są ryby. Oczywiście niestety nie pokazuje, czy to są okonie, czy białoryb. No ale gdzieś nawet jak to jest białoryb, to wśród, wśród tego białorybu okonie albo okonki powinny być. No, nawet jednego złowiłem z takiego miejsca, tylko że za ogon. No to jest przykre bardzo, bo to znaczy, że nie żeruje, tylko stoi. A jak stoi i ja go złowiłem tamtą, to jak on tak stoi, to co za problem, że go kormoran złowił. No to w ogóle bez problemu. Go podjedzie, podejdzie, złapie i, i zeżre. No to. Albo to jakaś niemota była, no bo to nie wiem. Kormorany, kormorany. Ja już nie wiem, czy mam się na was złościć, czy was podziwiać. Też stworzenia Boże, tylko że żarłoczne, no. A jedzą to, co kocham. No kurde, to jest... Ach. Oby dla wszystkich starczyło.
Ach, kurwa. No tak, po ostatnim wyjeździe na Mazurach zapomniałem sformatować karty i ją zapełniłem dzisiejszym krótkim wypadem. Na szczęście miałem drugą, tylko mniejszą. Zobaczymy, powinna wystarczyć. A tutaj się trochę rybka zaczęła pokazywać. Więc tak jak powiedziałem, jeszcze jeden rzut kanibalkiem i wracam do robaczka. I zobaczę, czy tutaj pod tą drobnicą coś... Oj, nie tak mocno. Coś się uda. Jeszcze jeden rzucik. Dobra, to teraz rzućmy. Tak trochę na skraj. Zobaczymy. Coś tu się dzieje. No widać, że jest drobnica pod powierzchnią. Tylko czy to jest czas okonia, czy to już nie jest czas szczupaka pomału. Ach! Aj, zeszło. Pięknie branie z samego dna i zszedł. Leć, złów chociaż jednego okonia jeszcze dzisiaj. Mamy jeszcze z godzinę łowienia. Na przekór kamerze, na przekór pogodzie, na przekór braniom. Dobra, w końcu. W końcu jest okoń. Nie jest to potęga, ale jest złowiony z samego dna. Już dobrze, dobrze, dobrze. Ale jesteś bardzo ładnym okoniem, nie powiem. Jeśli mi takie jeszcze dzisiaj pobrały, to bym się pobawił. Nowa tanta i proszę, od razu. Wiara w przynętę to wiara w przynętę jednak.
No już taki też fajnie. Fajniusia dwudziestka ponad. Ładna dwudziesteczka, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć mu daje. O, fajnie, fajnie. I też z samego dna siedzą tam na dnie. No jakby takie jeszcze się pobawić z takimi na koniec dnia, byłoby przemiło. Tylko najpierw musiałbym rozplątać sobie tutaj coś. Bo się oczywiście poplątać musiało. Do trzech razy sztuka. Pierwszego za ogon, dwa brania spieprzone i trzeci coś się udało. No ale na razie to tylko albo aż jeden. Zależy, jak na to patrzeć. No piękne, piękna aura. Tafla wody jak lodowisko, płaściutko, flauta, piękne kolory lasu. Tylko te brania by się jeszcze przydały. Drobnica też coraz bardziej zanika. Chodź ty, moja jedyna zdobyczo tego dnia. Odpływaj sobie. Pomału kończę, póki jeszcze jasno, żeby nagrać końcówkę. Przy spływaniu, jeżeli cokolwiek będzie się działo, to jeszcze dogram. Rzucę tu pewnie parę razy jeszcze i kończę na dzisiaj. Słabe kilka godzin, no ale czego się spodziewać. Bardzo fajne zapisy na echosondzie, kilka brań, jeden okoń za ogon, jeden okoń normalnie. Zobaczymy, co było widać na podwodnej kamerze. Mam nadzieję, że będzie widać jakieś uderzenie, bo było. Zobaczymy. No, nie poddawać się. Idzie jesień, idzie ten najlepszy okres. Ja obawiam się, niestety nie będę miał tyle czasu, co bym chciał, żeby wędkować, no ale to już tak to jest, że tyle, ile chcielibyśmy i tyle, ile czasu chcielibyśmy poświęcić na wędkowanie, nie jest nam dane. Mam nadzieję do następnego szybkiego razu i oby z lepszymi wynikami. Słoneczko zaszło. Dobrej nocy.